Hejka kochani, ja jestem Gabi i witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Wczoraj opowiadałam Wam o tym, że wchodzi karnet bojowy do Brawl Stars, natomiast dzisiaj mam dla Was fantastyczną informację, ponieważ w karnecie otrzymacie gwarantowanego zadymiarza. Mi osobiście ten pomysł bardzo się podoba, nie zawsze jest łatwo wydropić zadymiarza ze skrzynki, a tutaj za kupno karnetu dostaniemy zadymiarza. Zadymiarz ten nie będzie dostępny tylko dla osób kupujących karnet, ponieważ reszta osób, które nie zakupią karnetu, będą mogły go wydropić ze skrzynek, ale uwaga, tutaj bardzo duża zmiana. Zadymiarz ten będzie miał rzadkość chromatyczną. Tak, nie przesłyszeliście się. Rzadkość tego zadymiarza będzie czasowo malała, czyli w sezonie, w którym wyjdzie karnet, będzie on legendarny, po pierwszym sezonie będzie już mityczny, a w kolejnym epicki. Zupełna nowość, jest to mega ciekawe, ponieważ nie mieliśmy jeszcze zadymiarza, któremu zmieniałaby się rzadkość. Wydaje mi się, że jest to też super gest w stronę osób, które nie kupią karnetu, ponieważ z czasem będą miały większą szansę na wydropienie tej postaci ze skrzynki. I jeszcze Wam przypomnę, że ten zadymiarz będzie gwarantowany dla osób, które kupią karnet bojowy. Mega spoko sprawa, dajcie mi znać w komentarzu, co o tym sądzicie i oczywiście zostawiacie łapeczki w górę pod tym filmem, a na mój kanał będzie wpadać więcej nowości z Brawl Stars i będziecie na czasie ze zmianami. Także co, moi drodzy, czekamy już na Brawl Talk, który w sobotę, pamiętajcie, a tam dowiemy się na pewno więcej o samym Brawl Passie, no i oczywiście o innych zmianach. O, jeszcze coś ważnego, moi drodzy, Brawl Stars dzisiaj opublikowało, że mamy ostatni weekend z wydarzeniami za bileciki. Będzie to Robo Rumble i będzie trwało od piątku do wtorku i od razu za odblokowanie wydarzenia dostaniecie 20 bilecików i będzie to ostatnia szansa na wykorzystanie bilecików, ponieważ po tym weekendzie będą one usunięte z gry. Jeżeli nie uda Wam się wykorzystać bilecików, a na pewno się nad tym zastanawiacie, to za każde 10 otrzymacie jednego gema. To jest oczywiście spoko, jeżeli macie bardzo dużo bilecików i nie zdążycie ich wykorzystać. Tak więc jestem bardzo zadowolona z tego ogłoszenia. Ja na swoim koncie mam bardzo mało bilecików, możecie teraz zobaczyć, ponieważ uwielbiam wydarzenia za bileciki i zawsze wykorzystuję wszystkie. Więc jak macie ich za dużo, to wiecie, gdzie dzwonić. Myślę, że z ogłoszeń to już by było wszystko. Dzisiaj troszkę sporo tego, ale bardzo ważne informacje. No i co, ja mam jeszcze troszkę skrzyneczek, zostało mi troszkę z wczoraj, więc zaczniemy sobie od zwykłych skrzynek i może dzisiaj będę miała jakieś szczęście, to jest tylko bonus. 3 klejnociki, nice. Lecimy, moi drodzy, z kolejną skrzynką. Jestem bardzo ciekawa, czy dzisiaj uda mi się coś wydropić. Jak widzicie, monetki, więc nic ciekawego. No na razie, jak na sam początek, jak ostatnio zawsze mam pecha. Zobaczymy, jak będzie dalej. Chociaż wczoraj wydropiłam gadżet, tak więc całkiem spoko. No ale jak na razie nic ciekawego, moi drodzy, zostało mi już bardzo niewiele skrzyneczek, jedynie 7 zwykłych. Mamy jeszcze big boxy, więc zawsze to coś. Myślę, że je też sobie otworzymy. Okej, monetki na pewno mi się przydadzą, zawsze się przydają. Jest ich bardzo, bardzo dużo. I uwaga teraz!
No niestety. No i moi drodzy, teraz się zastanawiam, czy będę kupowała Brawl Pass. Wydaje mi się, że to byłby fajny odcinek i Wy na pewno chcielibyście zobaczyć, jeżeli nie kupujecie karnetu bojowego. Okej, właśnie się zagadałam i otworzyłam ostatnią zwykłą skrzynkę. Mamy 3 big boxy, moi drodzy, tak więc już teraz otwieram. Myślę, że kupię i otworzymy sobie go razem. Dzięki temu będę miała gwarantowanego zadymiarza i nie będę musiała go dropić ze skrzynek, które właśnie w tym momencie otwieram ostatnią, już nie będę miała żadnych. No i jak widzicie, nic kompletnie ze skrzynek dzisiaj mi nie wypadło. Ale jeżeli szczęście nie dopisuje nam w skrzyneczkach, to mamy zawsze sklep. I jak widzicie, mamy gwiezdną moc do Rico. Wczoraj odblokowałam gadżet, także gwiezdna moc będzie całkiem spoko. Mam trochę monetek, tak więc nie będzie mi szkoda. Zobaczymy jeszcze, co ta gwiezdna moc robi. Jeżeli punkty życia Rico spadną poniżej 40%, to biegnie on 34% szybciej. Wow, to jest bardzo dużo. Jestem ciekawa, czy ten gadżet będzie taki mega fajny. Kupujemy go, moi drodzy. Mamy gadżet do Rico, odwrót robota. Już Wam wyjaśniłam, jak ten gadżet działa, tak więc bierzemy sobie Ricocheta i lecimy do gierki. Wczoraj Ricochetem bardzo dobrze mi szło, ale tutaj na sam początek nie mam za fajnych zadymiarzy do rywalizacji. Wszyscy atakują na blisko, więc ja sobie jednak zrezygnuję z tamtych skrzynek. Pójdę do góry. To jest Szelka, która się zacięła. Nie, dobra, ona jest i działa tutaj aktywnie. Ja myślę, żeby ją sobie troszkę poodbijać. Dobra, teraz to już ona chyba się na pewno zacięła. Tak, moi drodzy, mamy pierwszego killa. Tam widziałam, że potka na górze się aktywuje. Mam nadzieję, że będę po nią pierwsza. Super, moi drodzy. I tam widzę druga, więc ja już do niej lecę. Tutaj zaraz powinien ktoś się pojawić, kto będzie chciał mi ją chapnąć. Nie ma nikogo. A jest tutaj ktoś z 7 power cube'ami. Nice, moi drodzy, zobaczcie, co tutaj się porobiło. Zobaczcie, jak dużo mi się udało tutaj pokonać wszystkich. I zdobywam te power cube'y, mam ich aż 8, co tu się porobiło? Dobra, tutaj na pewno ktoś jest gdzieś. Gdzie Jackie? Ej, ale ta Penny nie powinna mieć tego tutaj. Och, ja powinnam wziąć tą potkę. Ale teraz powinnam od niej uciekać. Ja cię! Nie możesz we mnie trafić, nie możesz we mnie trafić. Ulta użyjemy, moi drodzy. Jest! Udało nam się pokonać Penny. Gdzie tam Jackie po naszego Power Cube'a? Jakbym tutaj lepiej trafiała, to byłoby nice. A, i mamy wielkie starcie z Jackie, w ogóle nie zauważyłam, więc chyba poczekamy sobie na jakąś potkę. Jesteśmy w dużo lepszej pozycji niż ona. Możemy ją chyba tak obijać. Dobra, i gdzie jest jakaś potka? Przydałaby mi się teraz bardzo. Nie bałabym się podejść do Jackie. Ej, mamy ulta, czyli ja już jestem wygrana, powiem Wam szczerze. Tak jest, moi drodzy! Mamy pierwszą gierkę i pierwszą wygraną Rico. Nie wiem, czy punkty życia spadły mi poniżej 40%. Nie zauważyłam, żebym jakoś ultra szybciej chodziła. Ale jak widzicie, jestem dobrym Rico. Trening czyni mistrza. Tutaj na sam początek Brock, który bardzo chce nam zabrać skrzyneczkę. Ja powinnam go zniszczyć. Gadżet nam uratował życie, tak więc jak widzicie, bardzo mi się przydał. Okej, teraz jak widzicie, chodziłam przez moment szybciej, ponieważ moje życie spadło poniżej 40%, tak więc całkiem spoko. Fajne to jest, jeżeli chodzi o uciekanie między innymi.
Piperka, ja nie wiem, czego ty tu szukasz. Nie wiem, czego ty tu szukasz, gościu. Ja cię, ale zmarnowałam ulta. Nie wiem, co ja zrobiłam. Ale zobaczcie, ona już jest na hitka. Tak jest, moi drodzy, ja po prostu jestem znakomitym Rico. Teraz chodziłam szybciej, tak więc to było fajne, żeby nawet zdobyć tego Power Cube'a. No i mamy 5. Tutaj Bull jest, okej, dobra, z Bullem nie powinnam rywalizować. Możemy go jedynie poobijać. A to jest całkiem dobry pomysł, żeby naładować sobie ulta. Ej, ej, Szelka, idź stąd, idź stąd! Dlaczego ja tak blisko krzaków podeszłam? Ta gierka układała się tak wspaniale. No ale na szczęście mogliście zobaczyć chociaż trochę fajnych zagrań z mojej strony. Lecimy do kolejnej gierki. Teraz muszę być zdecydowanie uważniejsza, ponieważ czasem zdarzają mi się takie głupie zagrania. Tutaj Bea powinna być w naszym zasięgu. No ja cię, ona jest na hitka. Dlaczego ona tak szybko uciekła? Wow, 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 wow. Dobra, ona naładowała pszczółkę, więc musimy na nią uważać na pewno. Myślę, żeby jej tutaj... Dobra, nie, tu jest jeszcze Brock, tak więc ja będę musiała teraz się chować, na pewno, ale ona będzie potężna na tej potce, tak więc musimy uważać. Ojej, Jessie, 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 nie, nie, dlaczego ja tam wpadłam? Jak śliwka w kompot. To jest strasznie śmieszne, że w jednej gierce wygrywam i to totalnie łatwiutko, a w kolejnej jestem siódma, ósma, ale niestety tak już jest na wyższych pucharkach, powyżej tej 20 rangi jest dużo ciężej wygrać, no ale wydaje mi się, że powinnam jeszcze dzisiaj wygrać chociaż jedną gierkę. To jak widzicie, Bea idzie zabrać mi Power Cube'a. Ja już na sam początek rozwaliłam dwie skrzynki i stoję w fantastycznym miejscu, żeby zdobyć potkę. Wiem, że tu Leon będzie chciał mi przeszkodzić. Dobra, jednak nie chciał. Ja polecę sobie tam, ponieważ tam jest bardzo dużo osób. Powinieneś być mój. Tak jest, moi drodzy, mamy pierwszego killa. Kompletnie nie bałam się podejść do postaci, która naprawdę mogła mnie szybko rozwalić. Ten Leon mnie bardzo denerwuje. Myślę, że najlepiej będzie, jak do niego podejdziemy. Kolejna potka, moi drodzy, czyli trzecia już u mnie dzisiaj. O, Leon, Leon, idź stąd. Nice, moi drodzy, jak bardzo dobrze tutaj ta prędkość mi pomogła. Ja nie będę teraz leciała po tego Power Cube'a. Myślę, żeby sobie tu jeszcze kogoś chociaż poatakować. Rico ma, powiem Wam szczerze, bardzo duży zasięg. O, ale Darryl ma 9, ja nie wiem, co to będzie, naprawdę. Nie chcę tutaj się z nim spotkać. Okej, on na pewno tutaj przyjdzie po tego, no pewnie. Głupio by zrobił, jakby nie przyszedł i on, zobaczcie, ma ulta, więc będzie do mnie mógł podlecieć. Właśnie teraz go wykorzysta. Ja mam jeszcze... O nie, zablokowałam się na drzewku! Kurczaki, ten ult mógł mi uratować życie. No ale niestety, moi drodzy, nie zadziałało się tak, jakbym chciała. Mamy trzecie miejsce, tak więc całkiem spoko. Ale do pełni szczęścia brakuje mi już tylko jeszcze jednej wygranej. Możecie mi dać również znać w komentarzu, jak sądzicie, kiedy wejdzie nowy update do Brawl Stars. Ja jestem mega ciekawa. Zazwyczaj jest to 2 dni po Brawl Talku, ale powiem Wam szczerze, że bywa różnie. Raz kwadratowo, a raz podłużnie i Bea mnie tutaj atakuje. Ale ładnie ją obiliśmy. O nie, tam jest to spowolnienie, ja zapomniałam o tym totalnie, tego gadżetu. Przejdziemy sobie naokoło, myślę, i będziemy atakować tą Bea z dołu. Kurczaki, ale ona mnie wyczaiła. Fajnie, jakby tą pszczółkę zmarnowała na mnie teraz, bo ja się boję tej pszczółki, serio. Dobra, jednak musimy iść tędy i nie wiem, co ja zrobię. Dobra, na szczęście ktoś ją tam już atakuje. Albo mnie, ale bliżej mu do Bea, tak więc spoko. Nie wiem, czemu ta skrzynka tu została. Tak więc to będzie mój pierwszy Power Cube, moi drodzy. Niektórzy mają już 6, a ja mam pierwszy. Jak widzicie, El Primos będzie szedł w naszą stronę.
Nie, zrezygnuję. No, też bym zrezygnowała, jakbym zobaczyła takiego potężnego zadymiarza. Jak ja oczywiście. Nie, no dobra, ale tak na serio, nie chciałabym walczyć z tym. No i fajnie, jeszcze tutaj wlazłam <laughs> w bombę. No nie, idź tam na dół, tam jest tak dużo fajnych zadymiarzy do pokonania, a ja cię będę tutaj obijać, więc nie ma kompletnie sensu ze mną walczyć. Ja muszę iść w tą stronę, bo inaczej nie przeżyję tego. Musimy tego El Primosa obić, moi drodzy. Mam jeszcze jednego ulta. No i potka byłaby dla mnie zbawienna. Zobaczcie, prawie zniszczyłam tego El Primo. On miał bardzo dużo Power Cube'ów i Bibi wykorzystała swoją szansę. No nie wiem, moi drodzy, wydaje mi się, że dzisiaj muszę na tym poziomie już skończyć. Grałam bardzo dobrze, ale czas zmontować dla Was film, żebyście jak najwcześniej dowiedzieli się o nowych zmianach. Tak więc pamiętajcie, Brawl Pass związany jest z nowym zadymiarzem, który jest Wam gwarantowany. Pozostałe osoby, które nie wykupią karnetu, będą miały szansę go wydropić ze skrzynki w zerowym sezonie, w którym będzie karnet, będzie ten zadymiarz legendarny, później jego rzadkość będzie mityczna, a w drugim sezonie epicka. Oczywiście nie zapomnijcie wykorzystać swoich bilecików na wydarzenie, ponieważ jest to ostatnia szansa, ostatni weekend i o czym jeszcze nie możecie zapomnieć, to o zostawieniu łapeczki w górę pod tym filmem, będę Wam mega wdzięczna, a jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, a chcesz być na bieżąco z każdymi nowościami, to wystarczy, że teraz zejdziesz na dół, wciśniesz czerwony przycisk subskrybuj, a obok niego malutki dzwoneczek. Zapraszam Was również do opisu tego filmu, gdzie znajdziecie linki do mojego Instagrama oraz TikToka, na które serdecznie Was zapraszam. A ja, moi drodzy, na dzisiaj będę się już z Wami żegnać. Życzę Wam miłego dnia. Wyczekujemy Brawl Talku. Trzymajcie się.